Okej, dzień dobry widzowie, mam dzisiaj jedno ważne ogłoszenie. Poradniki mapy świata w Minecraft są odwołane. Ale to nie znaczy, że koniec serii, bo będą pokazy tej mapy świata. Tak jak na przykład dzisiaj, będą co dwa albo trzy tygodnie w weekend, czyli sobota, niedziela. Czekajcie, przepraszam, bo mi antywirus um, trochę wyskakuje mi ciągle. Będzie właśnie w sobotę, niedzielę i może wyjątkowo będzie kiedyś w piątek. Dopowiadam też specjał na moją rodzinę dwunastego lutego. Okej, więc teraz zaczynamy. Tutaj jest spawn ogólnie. Okej, dalej tutaj idziemy, można usiąść. O, tutaj nie naprawiłem jeszcze. Okej. Więc to był spawn. Teraz idziemy niżej. Tutaj są teleporty, plus tutaj jeszcze jest niszczarka przedmiotów. Najpierw tutaj polskie teleporty. Tutaj do każdego województwa. Okej. Tam dalej. Tutaj do Niemiec teleporty. Tam dalej tutaj do Danii. Wszystkie już są. I w końcu tutaj do Litwy. Tylko nie skończyłem jeszcze. Potem dalej tutaj mam pomieszczenie gospodarcze. Tutaj są te banery i barwniki, a tutaj są wszystkie flagi, które zrobiłem. <clears throat> Tutaj oczywiście robię te flagi. I teraz idziemy do góry. Na samą górę, tam. Żeby pokazać mapę.
Tutaj mamy lubuskie. Niestety tutorial został odwołany przez błąd w nagrywaniu. Oczywiście tutaj jest teleport do stolicy, o tutaj, do Gorzowa. Następnie tutaj jest teleport do Szczecina i do tego zachodniopomorskiego. I tutaj jeszcze flaga nie została wypełniona. E, tutaj będzie województwo pomorskie. A tutaj będzie oczywiście teleport. I no to wszystko. Wyjątkowo taki krótki filmik. Okej, do widzenia. Widzę.